Moi drodzy, jeszcze jeden filmik Wam tutaj zarzucę, a, dotyczący skrętów. E, prawidłowo wykonany zakręt to jest od zewnętrznej do wewnętrznej, czyli zestawiamy się na zewnętrzną linię i ściągamy sobie do wewnątrz, tak? I każdy zakręt pokonujemy w ten sam sposób, tak? Czyli od zewnętrznej do wewnętrznej. Tak mówi technika jazdy, nie? No, na Formule jeden możecie to zauważyć, fajnie widać, bo ślady są. Czy jak jest rozciągnięty zakręt, to za szybko sobie nie ściągamy i końcówka jest dociągnięcie do linii w tym wypadku, nie? I znowu, mamy znowu w lewo, po zewnętrznej, tak? I jest dociągnięcie znowu do wewnętrznej. Tu będą dwa skręty po sobie. Zredukuj sobie bieg. Wolniej i w prawo kierunkowskaz. O, zewnętrzna i dociągnięcie do wewnętrznej. I tu znowu zewnętrzna i dociągnięcie mocno pyk do wewnętrznej. I tak powinny wyglądać zakręty. Zawsze. Nieważne, czy to mała, duża prędkość, tak? Jeżeli będziecie tą technikę ćwiczyć cały czas, to potem przy dużej prędkości nie będzie Was wyrzucać tak mocno na zewnątrz, nie? Będziecie potrafili z tym walczyć, żeby właśnie ten zakręt prawidłowo był pokonany. Z tą siłą odśrodkową, która Was wyrzuca, będziecie walczyli, nie? Do wewnętrznej, pyk. O. Powodzenia w treningu. Liczę na tam subskrypcje, lajki i do zobaczenia znowu. Cześć.